Bycie bohaterem nigdy nie jest łatwe i zawsze wymaga ogromnej odwagi. Często jednak to właśnie bohaterowie ratują ludzkie życie, bronią słabszych i walczą o to, co słuszne. Nauczyliśmy się, że bycie bohaterem to powód do dumy. I słusznie. Ale co się dzieje, kiedy prawdziwi bohaterowie zaczynają być traktowani na równi z przestępcami, a czasami nawet gorzej? Jak zachować się, kiedy człowiek ratujący życie zostaje zakuty w kajdanki? Widzieliśmy już wiele sytuacji, w których policja zachowała się nielogicznie, a funkcjonariusze przekraczali swoje uprawnienia. I to nie w obronie słabszych, a w obronie własnego ego. Wydaje się, że w tych historiach mogło być podobnie. Jedno jest pewne, po obejrzeniu tego filmu wiele osób kilka razy zastanowi się nad konsekwencjami, zanim podejmie decyzję o heroicznym czynie. W końcu może okazać się, że w efekcie to oni zostaną oskarżeni. Według danych z dwa tysiące dwudziestego roku zaufanie Amerykanów do policji spadło do najniższego poziomu od blisko trzydziestu lat. Pełne zaufanie do policji deklarowało tylko czterdzieści osiem procent społeczeństwa. Kiedy zobaczycie pierwszą historię na naszej liście, szybko zrozumiecie, że nie trudno jest to zrozumieć. Nawet w sytuacji, kiedy zwykły obywatel chce pomóc, często staje się ofiarą policyjnych działań. We wrześniu dwa tysiące dziewiętnastego roku policjanci z Loveland w stanie Colorado otrzymali zgłoszenie o wypadku z udziałem motocyklisty. Kiedy dotarli na miejsce zdarzenia, motocykliście pomagali już przypadkowi przechodnie i klienci pobliskiego baru, w tym Preston i jego dziewczyna, którzy jako pierwsi pomogli wydostać go spod ciężkiej maszyny, która go przygniotła. Mogłoby wydawać się, że to bohaterski czyn, prawda? Bezinteresowna pomoc ofierze wypadku, jeszcze przed dotarciem służb. Funkcjonariusz Paul Ash miał jednak zupełnie inne zdanie. Do tego stopnia, że postanowił Prestona aresztować. Utrudnia pan śledztwo. Niczego nie utrudniam. Jest pan aresztowany za utrudnianie śledztwa. A teraz dodatkowo za stawianie oporu. Chcę rozmawiać z twoim przełożonym. Możesz porozmawiać z nim, zanim pójdziesz do więzienia. Nie idę do więzienia. Owszem, idziesz. Jak do tego doszło? To właściwie całkiem ciekawe. Na podstawie nagrań z kamer policyjnych można usłyszeć fragmenty rozmowy funkcjonariuszy, które nie tylko udowadniają, że zeznania Prestona są prawdziwe, co potwierdzają inni świadkowie, ale wyraźnie słychać też, jakby policjanci zastanawiali się, jakie zarzuty można postawić mężczyźnie, którego już zdążyli aresztować. Powiedział mi, że pomógł przenieść motocykl. To jest manipulacja przy dowodach, więc... Co chyba jeszcze ciekawsze, w czasie rozmowy policjanci kilkukrotnie wyciszali swoje kamery, więc nagrały się tylko fragmenty. O czym więc rozmawiali, kiedy kamery nie mogły nagrywać dźwięku? Od początku Preston nie stawiał oporu i opowiedział funkcjonariuszowi Ash, co zastał na miejscu i jaką akcję podjął. Gdzie jest motocykl? Motocykl jest tam, na rogu. Niebieski? Tak, niebieski. Ociągnęliśmy go tam.
Okej, pójdzie pan ze mną porozmawiać. Ja nie wiem, co tu się wydarzyło. Pomogłem tylko odciągnąć motocykl. Nie będę z nikim rozmawiać. Oni wiedzieli, co się stało. Ja nie. Okej, w takim razie, skoro z nikim nie rozmawiasz, możesz stąd iść. Nigdzie nie idę. Ty możesz odejść. Nie możemy stąd odejść. Nie możemy odejść. W takim razie proszę ze mną porozmawiać. Nie pójdę z tobą rozmawiać. W tej chwili wyraźnie dało się wyczuć, że sytuacja stawała się coraz bardziej napięta. Jednak Preston miał pełne prawo odmówić rozmowy z funkcjonariuszami, powołując się na piątą poprawkę do Konstytucji Stanów Zjednoczonych. To właśnie ona zapewnia kluczowe prawa dla ochrony prawnej obywateli, w tym zakaz zmuszania do samooskarżania. Funkcjonariusz nie zamierzał jednak odpuścić i można domyślić się, że właśnie wtedy sprawa przybrała nieoczekiwany obrót. Nie muszę z nikim rozmawiać. Okej, albo usiądziesz i utniemy sobie krótką pogawędkę, albo będę musiał aresztować cię za utrudnianie śledztwa. Ja niczego nie utrudniam. Jak skończyła się ta historia i kto miał rację? Z powodu siły użytej przy aresztowaniu Preston musiał przejść operację ramienia, a wszystkie zarzuty przeciwko niemu zostały oddalone. Preston wniósł sprawę cywilną przeciwko miastu Loveland, policji w Loveland oraz funkcjonariuszom Paulowi Ash oraz Benjaminowi DeLima. Choć miasto od razu poszło na ugodę, wypłacając mu trzysta tysięcy dolarów odszkodowania, funkcjonariusze nie zostali w żaden sposób pociągnięci do odpowiedzialności. Wiemy jednak, że w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym Paul Ash został zwolniony za inne działania. Karma wraca? O tym, że policjanci i strażacy nie pałają do siebie miłością, mówi się od dawna. Oni sami mówią oczywiście, że to tylko miejskie legendy i wszystkie służby działają razem dla bezpieczeństwa obywateli. Ale czy na pewno? Po tym, co zobaczycie teraz, można zacząć w to wątpić. Strażacy, którzy postanowili ratować ludzkie życie, zostali zatrzymani, jakby to oni zrobili coś złego. Kto ma rację w tym sporze? Kto jest tak naprawdę bohaterem, a kto winnym? Czy to jeszcze walka o sprawiedliwość, czy już potyczki o władzę? trzydziestosześcioletni strażak z Chula Vista w San Diego złożył pozew przeciwko kalifornijskiej policji drogowej. Jak sam przyznaje, nie chodzi mu o pieniądze, ale o to, że muszą zostać wprowadzone zmiany. O co właściwie chodzi? W lutym dwa tysiące czternastego roku strażacy przybyli na miejsce wypadku z dachowaniem i od razu przystąpili do zabezpieczenia miejsca zdarzenia i pomocy rannym. Kalifornijska policja drogowa pojawiła się chwilę później i właśnie wtedy wywiązał się konflikt. Wóz strażacki, zgodnie ze standardami, był zaparkowany w taki sposób, żeby chronić ambulans przed jakimkolwiek niebezpieczeństwem ze strony nadjeżdżających samochodów. Jeden z funkcjonariuszy policji zażądał jednak, żeby przesunąć wóz strażacki. Kiedy strażacy odmówili, zagroził im aresztowaniem. Jacob Griguard wyraźnie odmówił wykonania polecenia i chciał rozmawiać z ich przełożonym. Tłumaczył, że wóz zaparkowany jest poprawnie i jest niezbędny w tym miejscu, by strażacy mogli kontynuować ratowanie życia ofiar wypadku. Jednak funkcjonariusz nie zamierzał pozwolić sobie na taką niesubordynację i od razu przeszedł do aresztowania. To niewiarygodne, że musimy to robić. To niedorzeczne, że nas tak traktujecie.
Prosiłem, żebyście przesunęli wóz. Odmówiłeś. Jesteś aresztowany. Jacob Griguard spędził w kajdankach trzydzieści minut, zanim został uwolniony. Wszystko działo się w czasie, kiedy na jezdni leżeli poszkodowani ludzie. Wciąż panował chaos, a pomoc była niezbędna. Kolejną ofiarą tej dziwnej niechęci policjantów do strażaków padł Joseph Garces, emerytowany strażak, który próbował uratować życie postrzelonego mężczyzny. On również skończył zakuty w kajdanki. We wrześniu dwa tysiące dwudziestego roku w Santa Paula po dwudziestu siedmiu latach pracy w straży pożarnej został potraktowany jak przestępca. I to w chwili ratowania życia innego człowieka. Wszystko za sprawą jego głośnej i bardzo żywej wymiany zdań ze starszym funkcjonariuszem Chrisem Riverą. Obaj mężczyźni dali się ponieść emocjom, jednak tylko jeden z nich użył siły i wyraźnie przekroczył swoje kompetencje. Zgadnijcie, który. Mamy tu miejsce zbrodni, jestem detektywem. Tak, a ja jestem tutaj i mu pomagam, więc odpuść. Okej, jeśli byłbyś dobrym detektywem, to zamiast zajmować się mną, zająłbyś się swoją robotą. Joseph Garces spokojnie jechał drogą, kiedy został zatrzymany przez kobietę. Okazało się, że dzwoniła ona już pod dziewięćset jedenaście, a na ziemi leżał mężczyzna w kałuży krwi. Joseph od razu przeszedł do reanimacji postrzelonego w twarz mężczyzny, który nie oddychał. Tak zeznał też policjantom, kiedy przybyli na miejsce. Jeden z funkcjonariuszy przejął opiekę nad rannym, a drugi zaczął zadawać pytania. Chodź, podejdź tu. Czy to twój samochód? Tak, to mój samochód. Przejeżdżałem tędy, zobaczyłem tę scenę. Jestem emerytowanym strażakiem. Nie mam z tym nic wspólnego. Na razie niczego jeszcze nie wiemy. W samochodzie widzieliśmy broń. Masz ze sobą dokumenty? Są w samochodzie. Jak masz na imię? Joe Garces. Joe Garces. Musisz się uspokoić. Wiemy, że chcesz nam tylko pomóc. Ale wy nie słuchacie i to też jest problem. Kiedy policjanci zauważyli, że Joe'a zaczynają ponosić emocje i adrenalina zaczyna robić swoje, postanowili deeskalować sytuację i nieco go uspokoić.
Saw the gunshot wound on the side of his face.
Miał ranę postrzałową na twarzy.
Um, I did a quick check, found the gun in his waistband, rendered it useless, stuck it inside my car, grabbed his knife, cut off his shirt, and then you guys start showing up.
Przeszukałem go, znalazłem pistolet za paskiem, rozbroiłem go i wsadziłem do samochodu. Wziąłem nóż, rozciąłem koszulę i wtedy wy zaczęliście się już zjeżdżać.
Okay.
Okej, czy widziałeś tu kogoś?
C P R.
Kogoś biegnącego, uciekającego stąd?
Not a
Nie. Ich deeskalacja nie zdała się jednak na wiele, bo kiedy na miejsce przybył Rivera, tych dwóch podziałało na siebie jak płachta na byka. Już po pierwszej wymianie zdań było wiadomo, że to nie skończy się dobrze. Tu nie chodziło już o prawo czy bezpieczeństwo, ale próbę sił. Nie dziwię się, że ludzie wam nie wierzą.
fucking benefit of the doubt. And I work with you,
A ja pracowałem z wami przez dwadzieścia siedem lat. Dzięki za pokazanie mi, że nie warto pomagać, ty gruby chuj.
fucking piece of shit.
Kiedy sytuacja wymyka się spod kontroli i Josephowi puszczają nerwy, a kolejni funkcjonariusze próbują go uspokoić, do akcji wkracza Rivera. Siłą przyciska go do drzewa i skuwa go kajdankami. Uspokój się trochę. Jeśli ktoś musi się tutaj uspokoić, to ty. Uspokój się, weź głęboki oddech. Nie bądź hipokrytą. Ja wziąłem już oddech, teraz twoja kolej. Chcesz porozmawiać jak dorośli? Puszczę cię, kiedy zaczniesz mówić do mnie jak dorosły. Rozumiesz, że muszę wykonywać swoją pracę? Wiesz, co robisz źle? Gdybyś wiedział, jak wygląda ta praca i miałbyś odznakę, to byś zrozumiał.
Masz odznakę? Mam. Jesteś na emeryturze? Tak. Chcesz iść do więzienia z artykułu sto czterdzieści osiem za przebywanie w miejscu zbrodni? Mówisz, że twoi funkcjonariusze nie wiedzą, jak wykonywać swoją pracę? Joseph spędził później ponad piętnaście minut w policyjnym radiowozie. Zatrzymałem się, żeby pomóc komuś, kto został postrzelony, a teraz to ja jestem aresztowany. Joseph Garces nie zamierzał tak zostawić tej sprawy i złożył pozew przeciwko funkcjonariuszowi, Departamentowi Policji i miastu Santa Paula. W lipcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku doszło do ugody pomiędzy stronami, jednak nie wiadomo, jak zakończyła się ta sprawa, bo strony podpisały umowę o poufności. Wiemy jednak, że w tym samym czasie funkcjonariusz Rivera przeszedł do Wydziału Policji w Baldwin Park. Czy to przypadek? Jeśli jeszcze nie zwątpiliście w bohaterstwo, mamy dla was kolejną sprawę. Kiedy poznacie tę historię, zaczniecie zastanawiać się, czy bycie bohaterem ma jakikolwiek sens. Szczególnie wtedy, kiedy heroiczny czyn może zaważyć na całym twoim życiu. Brzmi poważnie? Bo tak właśnie jest. Przekonał się o tym weteran wojenny Matt Solon. Matt Solon miał za sobą kilka turów w Afganistanie. Wiedział, co to jest niebezpieczeństwo i wiedział, jak reagować, kiedy się pojawia. I niestety musiał to udowodnić, gdy życie jego i jego przyjaciół było zagrożone. Tylko jak to możliwe, że to właśnie on trafił do więzienia z poważnymi zarzutami? Przesadził? Poniosło go? Zrobił za dużo? Nie. Zachował się jak bohater. Ocalił życie przyjaciół i zadzwonił na pogotowie. Zrobił wszystko, co powinien, a nawet więcej. Jak więc do tego doszło i dlaczego do dziś w swoich papierach ma zarzuty związane z posiadaniem broni, której nie miał? Lipiec dwa tysiące siedemnastego roku. Matt, jego przyjaciel i weteran Barry Loudermilk, syn kongresmena z Georgii, oraz ich dziewczyny spędzali wspólnie wieczór w mieście. Żadne z nich nie mogło przewidzieć, że ta noc skończy się w taki sposób. Skąd wziął się ten pistolet? Należy do tego mężczyzny krwawiącego z głowy. Do faceta krwawiącego z głowy? Tak, ja jestem ofiarą. Ja nie wiem, kim jesteś. A czy ludzie czasem okłamują policjantów? Czy tak się zdarza? Mogłem zostać dziś postrzelony. Ja też, to moja praca. Przez sześć lat byłem w wojsku, wiem o tym. Gratulacje. Matt zostaje zakuty w kajdanki i zamknięty w radiowozie. Z bohatera staje się podejrzanym. Czy zrobiłem coś złego? Nie wiem. Musimy cię zatrzymać, żeby ustalić, co się wydarzyło. To ma sens? Tak, ale czy zrobiłem coś złego? Wiemy, że Matt spędził w radiowozie niemal godzinę. Tyle zajęło policjantom ustalenie przebiegu zdarzeń. Mimo że przyjaciele Matta tłumaczyli, jak wyglądała cała sytuacja i wyraźnie zaznaczali, że uratował ich życie, policjanci wciąż mieli wątpliwości. Skąd one wypływały? Nie wiadomo, bo z boku sprawa wydawała się dość oczywista. Jednak nie dla nich.
Kiedy zauważyli, że Matt zaczyna być w radiowozie coraz bardziej zdenerwowany, postanowili rozkuć go na chwilę, by mógł przedstawić swoją wersję wydarzeń. Jednak ona również zdawała się nie przekonywać funkcjonariuszy, bo weteran znowu trafił do radiowozu. Tym razem przewieziono go prosto do aresztu, gdzie zostały mu postawione zarzuty. Wydawało mi się, że mam wszystko pod kontrolą. Że co masz pod kontrolą? Całą sytuację. Miałem go na ziemi, zajęliśmy się nim, zadzwoniłem po karetkę. Rozbroiłem go. A wy co zrobiliście? Wiem tylko, że to ty ostatni miałeś broń.
All I'm told is that you're the last one to have the gun. You started touching your pockets and everything.
Prosiłem cię, żebyś nie robił żadnych ruchów, a ty zacząłeś szukać czegoś po kieszeniach, mówić, że jesteś bohaterem.
I asked you not to, and you're like, hey, I'm the hero, or whatever you were saying. Okay. All right. So. I see your perspective.
Okej, rozumiem twoją perspektywę. Ale czy policjanci byli w stanie zrozumieć jego perspektywę? Posłuchajmy nagrania z telefonu na dziewięćset jedenaście. Ktoś groził mi bronią. Ten facet poprosił o papierosa, powiedzieliśmy, że nie mamy.
This guy asked for a cigarette. We tell him he doesn't have a cigarette.
Był kompletnie pijany.
He's drunk, and he pulled a gun out on us.
Wyciągnął pistolet.
I disarmed him.
Obezwładniłem go. Kto ma teraz pistolet?
Who has the gun? I have the gun.
Ja go mam.
It's disarmed.
Jest rozbrojony.
It has hollow points in it.
To Glock.
It's a Glock. I want you to stand there, and I want you to put that gun on the ground, okay?
Okej, stój w miejscu i połóż broń na ziemi.
Do not keep it in your hand when they pull up.
Kiedy przyjedzie policja, nie chcę, żebyś miał go w rękach. Okej, leży na ziemi.
On the ground. Okay, tell them the gun's here and point to the ground, but keep your hands to where they can see them.
Kiedy przyjadą, pokaż im, że tam leży, ale trzymaj ręce w powietrzu, tak żeby przez cały czas je widzieli. Nic dziwnego, że Matt nie miał pojęcia, dlaczego został aresztowany. Sprawą szybko zainteresowały się media, a Matt udzielił długiego wywiadu, w którym tłumaczył, jak z jego perspektywy przebiegała cała sprawa i jak doszło do aresztowania. W kółko pytałem, za co jestem aresztowany.
I asked over and over and over again, what am I being arrested for?
Wtedy funkcjonariusz O'Brien powiedział, że on też ma prawa.
And Officer O'Brien said, he has rights too.
Ten od pistoletu?
The gunman has The gunman has rights too.
Tak. Był unieruchomiony, a ty go uderzyłeś, dlatego idziesz do więzienia.
He was restrained and you hit him while he was restrained, and that's why you're going to jail.
A ja na to, że on nigdy nie był unieruchomiony.
And I was like, he's never been restrained. He's, he's not restrained.
Co na ten temat miała do powiedzenia policja w Kennesaw? Komendant Bill Westenberger zaciekle bronił wersji wydarzeń swoich funkcjonariuszy. Czy Matt Solan jest bohaterem?
Is Matt Solon a hero? During his initial response, that yes, I, I, I agree with that comment.
W czasie swojej pierwszej reakcji tak, zgadzam się z tym stwierdzeniem.
I think when the second act was taken, that's where the lines crossed.
Jednak kiedy podjął kolejne działania, została przekroczona granica. Wszystkie zarzuty wobec Matta zostały oddalone, a sąd orzekł, że działał ściśle w obronie własnej i swoich przyjaciół. Jednak mimo to historia wcale nie skończyła się dla niego dobrze. Jak długo byłeś w więzieniu?
How long were you in jail?
Około trzydziestu pięciu godzin.
About thirty-five hours.
The guy who pulls the gun isn't the one who goes to jail that night.
Mężczyzna, który groził ci bronią, nie zostaje aresztowany.
You go to jail.
Ty idziesz do więzienia, a on zostaje
Exactly.
He isn't arrested till the next month.
aresztowany dopiero miesiąc później.
No, and he's given his gun back.
Tak, i dostaje z powrotem swój pistolet. Za każdym razem, kiedy ktoś z policji przepuści moje dane przez system,
They're gonna see this when they run my plate, that I've been arrested before.
For a
zobaczy, że byłem już w
For a gun-related charge,
gun-related charge.
więzieniu z powodu sprawy powiązanej z posiadaniem broni.
right? And they're gonna think in their head, oh, this guy just had a good lawyer. He got off it.
Będą myśleć, że wywinąłem się, bo po prostu miałem dobrego prawnika. W roku dwa tysiące dziewiętnastym Matt Solon złożył pozew przeciwko trzem funkcjonariuszom policji, w którym oskarżył ich o fabrykowanie dowodów i dokonanie aresztowania za krytykę ich działań. Domagał się procesu i odszkodowania. Warto jednak wspomnieć, że cała ta sprawa mogłaby się w ogóle nie wydarzyć, gdyby policja zareagowała nieco bardziej surowo zaledwie dwa miesiące wcześniej. Dwight Cooper, który groził Mattowi i jego przyjaciołom bronią, został zatrzymany przez policję, kiedy znaleziono go nieprzytomnego w samochodzie z nogą na pedale. W aucie znaleziono również marihuanę, alkohol oraz pistolet. Dwight Cooper otrzymał wyrok w zawieszeniu, a jego warunki obejmowały między innymi niespożywanie alkoholu. Jednak nic nie wspomniano o zakazie posiadania broni.
In a sense, Cobb County put this guy back on the street with a gun.
W pewnym sensie policjanci sami pozwolili mu wrócić z tą bronią na ulicę. On nigdy nie powinien się tam znaleźć.
He should never have been there.
Chociaż nasze zestawienie zdominowali mężczyźni, na koniec musimy wspomnieć o bohaterce, Alex Wubbels, pielęgniarce z Colorado, która swoją postawą doprowadziła do zmian w polityce szpitala. Zawalczyła nie tylko o dobro swojego pacjenta, ale też o bezpieczeństwo wszystkich pielęgniarek. Stanęła po stronie tego, w co wierzyła. Było warto, jednak najpierw było po prostu trudno i bardzo niesprawiedliwie. W lipcu dwa tysiące siedemnastego roku główna pielęgniarka oddziału oparzeniowego w Szpitalu Uniwersyteckim Utah, Alex Wubbels, stanęła przed nie lada wyzwaniem. Na jej oddział trafił pacjent z poparzeniami odniesionymi w wyniku wypadku samochodowego. Jednak na jego nieszczęście w tym samym wypadku brał też udział samochód, za którym w pościg ruszyła wcześniej policja. Nic więc dziwnego, że funkcjonariusze również pojawili się w szpitalu. Jednak ich głównym źródłem zainteresowania nie był wcale stan poszkodowanego. Zażądali, żeby pobrać jego krew do badań. Dzięki temu mogliby ustalić, czy kierowca w chwili wypadku był trzeźwy i nie jechał pod wpływem innych środków odurzających. Dlaczego było to dla nich takie ważne? Możemy się tylko domyślać, że miało to związek ze wspomnianym pościgiem. Zasady dotyczące pościgów w Salt Lake City są ściśle określone, żeby zminimalizować ryzyko dla społeczeństwa. Dlatego jeśli pościg mógłby stanowić zagrożenie i niebezpieczeństwo, funkcjonariusze mają obowiązek rozważyć alternatywne metody zatrzymania. W przypadku, kiedy zdecydują się jednak podjąć pościg, muszą stale oceniać sytuację i przerwać go, kiedy niebezpieczeństwo dla innych staje się zbyt duże. Do wypadku samochodu, który brał udział w pościgu, doszło na ruchliwej autostradzie w środku dnia. Jedno jest pewne, ci funkcjonariusze na pewno źle oszacowali ryzyko. Gdyby okazało się, że kierowca leżący w szpitalu był pod wpływem alkoholu lub narkotyków, zdecydowanie by im to pomogło. Być może właśnie dlatego policjanci byli tak zdenerwowani. Podczas gdy Alex Wubbels pozostawała spokojna i opanowana, oni zdawali się szybko tracić cierpliwość. Dość tego, jesteś aresztowana. Pielęgniarka od początku tłumaczyła, że pobranie krwi u tego pacjenta byłoby naruszeniem zasad szpitalnej polityki, jednak funkcjonariusze zdawali się tym nie przejmować. W końcu zdesperowana Alex zadzwoniła nawet do swojego przełożonego, mając nadzieję, że być może to sprawi, że coś do nich dotrze. Nie wiem, nie mam pojęcia, dlaczego mnie za to wini. Ja tylko robię, co muszę. Proszę pana, dlaczego zrzuca pan winę na pielęgniarkę? Bo to ona odmówiła pobrania krwi. Popełnia pan wielki błąd. Popełnia pan wielki błąd, grożąc pielęgniarce.
Oh, please.
Dość tego, jesteś aresztowana. Właśnie wtedy detektyw Jeff Payne robi coś, czego nikt się nie spodziewał. Rzuca się na Alex i zakuwając ją w kajdanki, prowadzi ją prosto do radiowozu. Alex wpada w panikę i krzyczy, błagając o pomoc. Pomocy! Pomocy! Niech mi ktoś pomoże.
Czym Alex doprowadziła detektywa Payne'a do takiego stanu? To są przepisy, na jakie zgodziliście się, wybierając ten szpital.
This is something that you guys agreed to with this hospital. The three things that allow us to do that are if you have an electronic warrant, patient consent, or patient under arrest.
Trzy przypadki, w których możemy pobrać krew, to za zgodą pacjenta, kiedy posiadacie nakaz lub kiedy pacjent był aresztowany.
And neither of those things, the patient can't consent.
I żadna z tych rzeczy nie ma miejsca.
He told me repeatedly that he doesn't have a warrant, and the patient is not under arrest.
Pacjent nie może wyrazić zgody, nie macie nakazu, a pacjent nie jest aresztowany.
I'm just trying to do the, what I'm supposed to do.
Staram się tylko robić to, co powinnam.
That's
Czyli jeśli tego nie ma, to nie pobierzecie mu krwi, tak? Dobrze to streściłem? Kiedy Alex była już w radiowozie, na miejscu pojawił się również przełożony detektywa Jeffa Payne'a, porucznik James Tracy. Wydawało się, że nie widział niczego złego w tym, że pielęgniarka została aresztowana. Właściwie to wspólnie z Payne'em starał się zmanipulować ją do złamania szpitalnej polityki. Problem leży w tym, że mówi mi pani, że macie przepisy. I bardzo dobrze, że je macie. To nie są moje przepisy. Wiem, wiem. Nie robię niczego specjalnie. Robię to, co mi kazano. Okej, rozumiem, ale próbuję ci powiedzieć, że chcieliśmy tylko, żeby pobrano mu krew. Rozmawiałem z wieloma osobami i jest mnóstwo sposobów na rozwiązanie tego problemu, a my potrzebowaliśmy tylko, żeby pobrano mu krew. Jeżeli to, co robimy, jest złe, jeżeli to jest nielegalne, to można podjąć kroki prawne. Posłuchaj go.
Just listen to him.
Posłuchaj mnie. Jeśli ta krew byłaby pobierana nielegalnie, to wszystko przecież przestanie mieć znaczenie. Mówię ci, robię to od dwudziestu lat, znam prawo i wiem, jak działa. A to, co ty zrobiłaś, miało na celu uniemożliwienie temu funkcjonariuszowi jego pracy. Zaczęłaś utrudniać dochodzenie. Pielęgniarka odzyskała wolność i nie postawiono jej żadnych zarzutów. Jednak ona nie zamierzała tak zostawić tej sprawy. Całe wydarzenie było nagrane przez jej współpracowników, ale pojawiło się wiele wątpliwości i głosów oskarżających ją o kłamstwo. Jednak kiedy we wrześniu dwa tysiące siedemnastego roku do sieci trafił film z kamery detektywa Jeffa Payne'a, wszystkie wątpliwości zostały rozwiane. To zatrzymanie było nadużyciem władzy. Alex Wubbels złożyła pozew cywilny, poszła na ugodę i otrzymała pięćset tysięcy dolarów odszkodowania. Jednak to nie pieniądze miały dla niej największe znaczenie. Chciała, żeby jej historia była motywacją do zmiany. I udało jej się. Jeff Payne został zwolniony, a James Tracy zdegradowany. Co jeszcze ważniejsze, Szpital Uniwersytecki Utah wprowadził nowe zasady interakcji pomiędzy pracownikami szpitala i pracownikami służb mundurowych, które miały zapobiec takim sytuacjom w przyszłości. Wiele innych szpitali w całym kraju zadeklarowało, że pójdzie w ich ślady. Odwaga Alex zainicjowała bardzo ważne zmiany i rozmowy na najwyższych szczeblach. A jeśli lubicie posłuchać prawdziwych, mrożących krew w żyłach historii, to zapraszam Was do subskrybowania mojego drugiego kanału pod nazwą Prawdziwe Straszne Historie. Odnośnik wyświetla się teraz na ekranie. Uwaga, tylko dla ludzi o mocnych nerwach.